Siema, siemaneczko wszystkim. My tu dalej, o kurwa, walka o dowódcę, ale dowódca chyba, kurwa mać. Powiedzmy, że to jest cięższa sytuacja niż myślałem. Dużo cięższa. Skurwysyny. <clears throat> Tego mogli się nie spodziewać. Nasi Deutschland. Oni są teraz otoczeni, więc... Dobra, wy wybiegacie, wy wybiegacie. No ale to jest śmieszne, no bo stoi pół metra przed nim i nie zestrzeli go. Trochę realistyki by się przydało jednak. Ja lubię takie rzeczy realistyczne, ale... No tu jest przesada już. Nie wiem, ile tu jest... 3, 2, 5, 11 chłopa. Noż kurwa mat, no. No co wy odpierdalacie? O nie, dzieje się źle. Potrzebuję drużyna poborowych razy 3. Nie wiem, czy mają bazukę dalej. Dobij śmiecia. Dziękuję bardzo. <sighs> Ulica, główna ulica. Ja osobiście bym to zrobił tak, w taki sposób, że KM-y dalej działa, a na końcu moździerze i tego się boję, że tak gra mogła zrobić tak mi trochę w chują.
Jest taka tu. Muszę ich odpowiednio dostawiać. Co nie należy do najłatwiejszych. Ich 6. Trzech tu. Czterech tam. Trzech tam. No powiedzmy, że to wyjdzie. Miotacze im się przydadzą. Moździerz. Niech zostanie tu. Drugi moździerz niech zostanie tu. Będą mieli spory zasięg. Pierwszy punkt jest tu. I tak będzie trzeba kurwa przejść. Aj. O chuj. Są na otwartym. KM, dawaj, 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 dawaj KM-em. Salwą. Dobrze. Dobrze zauważeni. Dziękuję bardzo. Snajperów nie mamy. Puść mi flarkę taką. <sighs> Czołgów nie mam. To jest... Boli mnie to. Ajajajaj.
No wracaj, ty idiotko. O kurwa. O kurwa, jeszcze raz. Tak jest. Ja pierdol, bo ja miałem tu czas. Aj, kurwa, to bym tak leciał z tym. O, kurwa. No nie skapnąłem się, naprawdę. Wczytaj. O nie no, kurwa, no i mówcie, że ja nie miałem... Oj, oj, jak nie miałem, kurwa, save'a, to jest przepierdolone. Przechodzę i widzimy się w momencie, którym... No. Powinniśmy. Jeśli to nie wypaliło. No dobra, to zaraz tylko ten punkt przejmę. No i tak mniej więcej przesunę wszystkie sobie jednostki. Zaraz się widzimy. Kurwa, no nie wiem czemu się nie zaczęło nagrywać. To jest śmieszne, kurwa mać. A to i tak było dosyć szybko zrobione, w sumie minuta lub dwie.
O, no to zajebiście. Że mogę chociaż tyle przynajmniej. Kurwa mat, no jak zwykle coś OBS odpierdolić. Znaczy się już trzeci raz to i tak nagrywam. Bo OBS mi ściął ramkę za pierwszym razem i lepiej, żeby nikt nie widział, jak to wyglądało, bo to wyglądało koszmarnie co najmniej. No i oby lepiej tego nikt nie widział. A że mam czasu ile chcę teraz, to się pobawię w taki sposób, żeby nie tracić tyle mocy. Tak to mogę nazwać? Nie, źle to nazywam, kurwa, co ja pierdolę. Uzupełnić i przegrupować wszystkie jednostki. Panowie tu. O. Poborówki? Poborówki. Wypierdalać. Tutaj co? Snajper, wychodź. Tak jest, na zewnątrz, towarzyszko. Kurwa, mówię jak prawdziwy Rusek. <laughs> Fajnie jakby to działo mi stanęło gdzieś tu, ponieważ bym miał ostrzał na punkt, jakby coś się działo. Tymi chciałbym, żeby mnie... O, nie wiem... Ostrzelajcie tę część. Wy ostrzelajcie sobie... O kurwa, już wiem, którą... Chyba będzie czysto, no bo... Widzę teoretycznie ten teren, ale wiem, że umieją się tak pochować, że... Szok. No mam już doświadczenie spore w tej grze. Znaczy może nie spore, no mam singlu i wiem, jak to działa mniej więcej. <sighs> 10-minutowy filmik. Chłopaki, bo mieliśmy jeszcze inne tereny. Aha. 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 No co jest? Chłopaki, lecimy tu. Oj, dadzą. Tylko musicie się Brawo.
Wy wypierdalać na drugą stronę, manikę. O tak. O nie, boże. Tak. Zajebiście. Gdzie wy poleśliście? Ja pierdolę, no was... Chuj by strzelił w końcu. Jak oni przechodzą? A, z głównej ulicy, dobra. Tu. Tu chłopaki. Ja chciałbym to zrobić na stołówkę, żeby mieć po prostu satysfakcję. Bo jednak dla mnie to jest satysfakcja przejść. Ostrzelać ich. Gdzie wy lecicie? Chłopaki tu. 45 ledwo sobie radzi. Niech poszturmują jeszcze i w pizdę dostaną w końcu, kurwa. Bo to jest śmieszne. Śmieszne w sumie to jest, co odjebałem, ale... Ustawiłem się tam, nie wiem czemu w sumie nawet. Brawo, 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 brawo chłopaki. Działko też. Tu głąby, o Jezus Maria. Tu, co wy odpierdalacie, Boże.
Dobra, rozwalony jeden. No, żeby jeden poszedł tam sobie oddziałek. Co on odpiera? Dobra, kliknąłem go na koniec jeszcze. W sumie moja wina, bo go dobiłem. Kto tu kurwa jest? KM. Zapieprzałby tu. Pomóc kolegom. Lub uważa, że to nie jego koledzy. Kurwa debile. Oto wasz cel, oto mój cel. Ojej, działko. Słaba, słaba sytuacja. No. No słuchajcie, jak mi to wyjdzie, żeby jeszcze się utrzymać i jeszcze jak zdobędę, to był... Nie, nie wyjdzie mi to. Nie wyjdzie mi to, widzę już to. Nie wyjdzie mi to. Zaraz zobaczymy, jak to przed... Dobra, jest uratowana sytuacja, no bo jestem w dobrym momencie, już ustawiłem sobie powiedzmy tych, że do ruskich. Tylko nie wiem, czy tamci mi nie ruszą. Nie, raczej nie ruszą. Na szczęście. O kurwa. Działo, tutaj się przesuń, proszę cię. Dasz radę. Osłońcie go, osłońcie go, osłońcie go, kurwa. Aj, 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 aj. Zapomniałem o tym dziale, kurwa. Dacie radę. Działo ma się wysunąć tu. Dobra, ładnie dostają, ładnie dostają, ładnie dostają. Bo my tu jeszcze mamy, dobra.
Nie mogę sobie auto uzupełnianko. Co oni odpierdalają? Dacie radę? Nie dacie rady. Nie ma opcji. Kto to tam napierdala, no? Czy wy do chuja nie widzicie sami? Serio?
Dobre. Fuu. Ładny rzut. Pięknie.
Towarzysz kapitanie?
Skończono po takim czasie. Nie patrzcie jak coś, jak się wam widzi.
Kazał mi Tak toczna, ale nie kazał mi pan w niej zostać.
Jak widzicie tego Discorda.
Sprowadziłem pomoc.
Major Polimanow wyraził na to zgodę?
Major był zajęty, towarzyszu kapitanie. Wykazaliśmy się inicjatywą, a teraz trzeba zdjąć z pana ten budynek.
Gdzie byliście, szeregowy?
Broniliśmy dzielnego radzieckiego oficera przed pojmaniem, towarzyszu majorze.
To nie usprawiedliwia opuszczenia posterunku. Resztę tych żołnierzy rano rozstrzelać. Na oczach całego batalionu.
Nie powinniście zabierać głosu, towarzysz kapitan. Nie mieliście z tym nic wspólnego. Prawda?
Obawiam się, że ten kapitan ma zły wpływ na żołnierzy. Wsadźcie go do najbliższego pociągu do Moskwy.
No i co? Wyszedł typowy Rusek. W czasie wojny komuch. A ja dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a się z wami żegnam. Cześć.